Radio Plus. Sedno sprawy.
Gościem Sedna Sprawy jest dzisiaj Jan Grabiec, rzecznik Platformy Obywatelskiej. Dzień dobry, panie pośle, witam.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Rząd chce zamrozić ceny prądu na poziomie siedemset osiemdziesiąt pięć złotych za megawattogodzinę. Ma w tej sprawie poparcie Platformy Obywatelskiej.
Trochę późno się do tego rząd zabiera, bo Donald Tusk mówi o tym od kilku tygodni. Od trzech, czterech tygodni.
Ale jeżeli dobrze pamiętam, w piątek złożyliście projekt ustawy w tej sprawie, więc taka różnica szalona, panie pośle, nie jest.
Nawet już w piątek złożyliśmy projekt ustawy. No tak, tak, tak. No, rząd, rząd jeszcze ustawy chyba nie ma.
Kwestia kilku dni.
Nadal to są konferencje prasowe i ogłoszenia parafialne.
No przyjęta przez rząd nie została na pewno w każdym razie.
A, no, a Sejm ma się odbyć dopiero za tydzień.
Za tydzień.
Rząd ewidentnie PiS opóźnia posiedzenie Sejmu. My złożyliśmy ten projekt po to, żeby on został przyjęty jeszcze w zeszłym tygodniu. To było możliwe, żeby przedłużyć posiedzenie Sejmu, ten projekt po prostu przyjąć. Jest też zasadnicza różnica
W piątek złożyliście, a kończyło się w piątek posiedzenie Sejmu. Trochę za późno jednak, panie pośle.
co do ceny. No, znamy bardzo wiele przypadków, kiedy posiedzenie Sejmu było przedłużane albo, albo e, kontynuowane w kolejnym tygodniu. Gdyby to była sprawa ważna dla rządzących, na pewno by się to odbyło. Tym bardziej, że sprawa jest prosta.
A jeżeli chodzi o te reguły, o których mówi rząd, bo siedemset osiemdziesiąt pięć złotych dla samorządów, odbiorców wrażliwych, dla przedsiębiorców mikro, małych i średnich.
No, rząd nadal bardziej dba o spółki Skarbu Państwa, o nabijanie kasy prezesom, członkom rad nadzorczych i, i tym wszystkim zatrudnionym aparatczykom w tych strukturach, niż o, o zwykłych ludzi, czy, czy przedsiębiorstwa, czy samorządy. Bo nasi eksperci wyliczyli bardzo wyraźnie, że cena dla odbiorcy indywidualnego może wynosić czterdzieści pięć groszy za kilowat, czyli czterysta pięćdziesiąt złotych za, za megawattogodzinę, za kilowatogodzinę czterdzieści pięć groszy.
Mhm, taki megawattogodzina.
Jeśli chodzi o przedsiębiorców, samorządy, to może być cena sześćset złotych za megawattogodzinę i to wcale nie oznacza, że firmy zbiednieją, stracą pieniądze. Nie będą do tego dokładać. Będą miały mniejsze zyski, bo te marże firm kontrolowanych przez rząd przecież energetycznych są tak ogromne, one wzrosły o kilkaset procent, że, że nawet obniżając tak drastycznie ceny, nie mamy do czynienia ze sprzedażą poniżej ceny produkcji, wręcz przeciwnie, zostaje tam jeszcze zysk, o czym zresztą kilka tygodni mówił sam premier.
Mhm. Czyli będą poprawki Platformy, żeby ten pułap był na niższym poziomie.
Absolutnie, to, to, to musi być tańsze. No po co dzisiaj pompować kieszenie prezesów spółek czy, czy konta bankowe spółek energetycznych?
No ale tu, tu znowu ta różnica nie jest jakaś szalona. siedemset osiemdziesiąt pięć, sześćset, no to jest dwadzieścia procent, dwadzieścia pięć procent w dół, ale
Nie, nie, no wie pan, jest różnica, czy odbiorca indywidualny dostaje czterdzieści procent podwyżki, czy jest cena taka jak w tym roku.
nie, ale indywidualny to, to panie pośle, też trochę jednak inne zasady. No tutaj do tego pewnego limitu zużycia ma nie być podwyżki, a potem ma megawattogodzina kosztować niespełna siedemset złotych.
Nie, nie, no też. No ale ten limit, panie redaktorze, ale nie kłóćmy się o szczegóły. No jest oczywiste, że bardzo wielu odbiorców w Polsce, być, być może nawet połowa, przekracza ten limit, więc będą płacić za energię, zwłaszcza ci, którzy oszczędzają energię, na przykład używając pomp ciepła.
No tak.
To jest, czy, czy posłuchali zapewnień rządu, że trzeba stawiać na
Mhm. W każdym razie kierunek dobry, ale ciągle za drogo, tak? Zdaniem Platformy.
zdecydowanie za mało i ciągle rząd broni spółek, a nie, a nie broni ludzi. My będziemy się domagać tego, żeby te ceny zostały obniżone. E, Rządowi nie stanie się krzywda.
To będzie poprawka, żeby sześćset złotych, tak? Było, jak rozumiem, panie pośle.
Dla firm. Oczywiście, znaczy poza tym mleko się już rozlało. Znaczy tysiące firm w Polsce zamknęły się w ostatnich kilku tygodniach w związku z tym, że firmy energetyczne podyktowały o wiele wyższe ceny. To były ceny na poziomie tysiąca siedmiuset złotych za megawattogodzinę, dwóch tysięcy za megawattogodzinę i to był skandal. Te sześćset złotych to jest oczywiście również dolegliwa cena, bo ona jest znacznie wyższa niż e, rok temu czy dwa lata temu, ale, ale to jest cena uzasadniona kosztami.
Mhm. No tam razy dwa, czy nawet więcej.
Wyższe podwyżki oczywiście to tylko nabijanie kasy spółkom Skarbu Państwa.
To, panie pośle, niedawno w Sejmie rozpoczęły się prace nad budżetem. W tamtym tygodniu mieliśmy debatę budżetową. No i tak przypomnę te, te główne założenia. Jeżeli chodzi o inflację, poniżej dziesięć procent, bezrobocie trochę powyżej, wzrost P K B jeden przecinek siedem. Zdaniem Platformy to jest realny scenariusz, czy czeka nas katastrofa w przyszłym roku? Recesja, wzrost bezrobocia i inflacja zdecydowanie wyższa niż te dziesięć procent.
No to nie jest kwestia zdania Platformy. Mówią o tym ekonomiści, eksperci, że te wskaźniki przedstawione, te, wska- no, te wskaźniki przedstawione przez rząd są niewiarygodne.
No eksperci mówią różnie, pytam, kogo wysłuchacie i jak będzie waszym zdaniem, panie pośle.
Zresztą sami politycy rządu mówią, że inflacja raczej będzie wyższa, no ale przyjęli niższy wskaźnik, bo to jest dla rządu wygodniejsze. No, generalnie nikt specjalnie do tych wskaźników się nie przywiązuje. Poza tym, że dzięki zaniżeniu inflacji w budżecie mogą zaplanować niższe podwyżki dla pracowników sfery budżetowej, dla nauczycieli, dla e, systemu ochrony zdrowia, dla pracowników, którzy, nie wiem, pomocy społecznej i tak dalej, i tak dalej.
Ale tak upraszczając, panie pośle, czeka nas w przyszłym roku recesja, bezrobocie i taki w każdym wymiarze gospodarki absolutny kryzys?
Setki tysięcy ludzi pracują. Ekonomiści mówią tak o zapaści ekonomicznej, o tym, że gospodarka stanie. I to nie tylko w związku z wojną, nie tylko w związku, w konsekwencji wysokich cen energii, ale w związku z całą polityką ostatnich lat. Od kilku lat radykalnie spadł poziom inwestycji. Przedsiębiorcy funkcjonują jakby resztkami sił. Jeśli kryzys się pogłębia, to będzie oznaczało zmniejszenie liczby miejsc pracy i, i zamykanie firm. Chociaż przy tym poziomie bezrobocia, który dzisiaj mamy, najprawdopodobniej nie będzie to jakaś skokowa fala wzrostu bezrobocia, bo ciągle polskie firmy potrzebują raczej rąk do pracy, mimo tej sytuacji kryzysowej, niż masowo zwalniają ludzi. Natomiast jeśli chodzi o perspektywy gospodarcze, inwestycje, to co może się wydarzyć w kolejnych latach, to ten rok będzie bardzo zły. O tym mówią właściwie wszyscy ekonomiści, może poza, z wyjątkiem prezesa N B P, który zawsze jest optymistą. Szkoda, że nigdy jego prognozy się nie zgadzają.
To teraz o takich paru no, związanych z Platformą i jej planami sprawach porozmawiamy, panie pośle. Przewodnicząca Stowarzyszenia Lambda Monika Tichy opublikowała zapis swojej rzekomej rozmowy z Donaldem Tuskiem i szef Platformy miał ją zapewnić, tak ta pani pisze, że wprowadzicie małżeństwa jednopłciowe tuż po wyborach, bo powiedział, że za rok i kilkanaście miesięcy, kilka miesięcy to się wydarzy. To prawda?
Nie, nie byłem uczestnikiem tej rozmowy, ale zdaje się, że w tych, w tych wpisach nie ma mowy o ma- małżeństwach jednopłciowych.
Ale są takie plany, żeby Platforma wprowadziła małżeństwa jednopłciowe?
Pan przewodniczący Tusk wielokrotnie podkreślał, że kwestia związków partnerskich jest jednym z pierwszych decyzji, jeśli chodzi o Platformę. Setki tysięcy ludzi czekają na, na możliwość normalnego życia bez bycia napiętnowanym, bez utrudniania im życia właśnie poprzez zawarcie związku partnerskiego i nie ulega wątpliwości, że to, że to zostanie wprowadzone. Nie sądzę, żeby ktoś pytał o małżeństwa.
Znaczy, no, ta pani tak y, mówi, że pytała o małżeństwo i Donald Tusk miał jej powiedzieć, że, że tak.
Nie, nie, nie sądzę, nie sądzę. Tam się chyba pojawia, tam się chyba pojawia słowo ślub z tego, co, co, co rozmawialiśmy.
W każdym razie takiego planu Platforma nie ma, tak? No to ślub to, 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 to jednak...
A słowo ślub to jest potoczna nazwa dla związku. Czy ktoś nazywa ślubem związek małżeński, czy nazywa związek partnerski, to jest kwestia...
No nie no, ślub to jednak z małżeństwem bym, panie pośle, wiązał.
No bo do tej pory nie mieliśmy związków partnerskich. To jest nazwa potoczna, obyczajowa. I jak ludzie to nazwą, ważne, żeby byli szczęśliwi.
Nie no, też urzędowa chyba.
Mniej istotne, jak to nazywają, w sensie urzędowym, formalnym, prawnym, to jest związek partnerski, który jest elementem naszego programu.
To teraz Donalda Tuska zacytuję i to już nie, nie, nie z drugiej ręki przekaz. Duży zespół ludzi, który roboczo nazywa się sto dni, ma przygotowywać szczegółowy plan na czas po wyborach. Wszystko będzie wyczyszczone, tak przewodniczący Platformy mówił. Co to oznacza, panie pośle? Jak to będzie wyczyszczone? No są różne organy, mają kadencyjność swoją, przewidziane prawem procedury do zmian personalnych. Co to za czyszczenie?
No jak patrzymy dzisiaj na funkcjonowanie państwa, to widzimy takie brnięcie w bagnie właściwie. W każdej sprawie okazuje się, że państwo jest niewydolne, nie działa, nie jest w stanie sobie poradzić z najdrobniejszym kryzysem czy problemem. To czego przykładem jest ostatnio węgiel, ceny energii, ceny gazu, czy w ogóle sytuacja gospodarcza w Polsce.
No i jak to czyszczenie będzie wyglądało?
Wprowadzanie chociażby Nowego Ładu słynnego, które było katastrofą nie tylko dla rządu, ale też dla przedsiębiorców w Polsce. Więc trzeba naprawić państwo, trzeba odsunąć ludzi, którzy są niekompetentni, zastąpić ich fachowcami, trzeba udrożnić procedury, trzeba, trzeba wprowadzić praworządność, no, zgodnie z przepisami prawa.
Ale to nie bacząc na, na kadencję, procedury, jak, jak to będzie się odbywało, panie pośle?
E, niezależne sądy, Sejm ma swoje uprawnienia, będą dokonywały decyzji. E, zaręczam, że będzie to zgodnie z prawem. Nie, nie tak jak robi to,
To Donald Tusk planuje, jak mają działać niezależne sądy? Jeżeli są niezależne, to, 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 to Donald Tusk im harmonogram pracy szykuje?
mają, ma być... Zadaniem e, większości parlamentarnej jest przy, przywrócenie niezależności mhm. i systemu sądownictwa, i prokuratury. Dzisiaj afery związane z rządzącymi politykami są zamiatane pod dywan. To wszystko musi być rozliczone.
Ale to co w tych stu dniach w takim razie? No bo,
Jak ktoś, jak ktoś popełnił przestępstwo, prokurator będzie stawiał zarzuty, bo tak działa niezależna prokuratura. Sąd będzie sądził. Jeśli udowodni winę, będzie siedział w więzieniu. To prosta sprawa. Nie może być równych i równiejszych. Nie może być tak, że po, politycy rządzący są wyjęci spod prawa i mogą kraść, uprawiać korupcję na prawo i lewo.
no ale to jak rozumiem, to wszystko nie w ciągu stu dni się będzie działo. Chodzi mi o te...
Nie, przywrócenie systemowego porządku musi nastąpić bardzo szybko, bo inaczej będziemy brnęli w, w tym bagnie nadal przez kolejne lata. Stąd ten ambitny, przyznam, plan.
pana premiera Tuska, żeby jak najszybciej uporządkować sytuację i przejść do rozwiązywania codziennych problemów Polaków.
Czyszczenie to brzmi przede wszystkim jak no, zmiany personalne, tak?
Znaczy, kogokolwiek pan zapyta dzisiaj w Polsce, <clears throat> wszyscy przyznają, że władza kojarzy się z bałaganem, z aferami, z korupcją, z brakiem perspektywy, brakiem skutecznego, jasnego działania i to wszystko trzeba zmienić.
A panie pośle, jeżeli już planujecie, co będzie się działo konkretnie w tych stu dniach pierwszych rządów Platformy Obywatelskiej, to może warto byłoby też pokazać program wyborczy Platformy.
Oczywiście, cały czas program pokazujemy i będziemy pokazywać w coraz większym stopniu.
Ale taki kompleksowy, całościowy.
W tym roku, w tym roku pokazywaliśmy pięć kongresów, mhm. na pięciu kongresach programowych kolejne odsłony tego programu. W tym roku jeszcze kolejny kongres, gdzie pokażemy kolejne rozwiązania dotyczące bieżących sytuacji, bieżących problemów. Na pewno przed wyborami, w kolejnych kongresach, wystąpieniach premier Tusk, nasi przedstawiciele będą prezentować kompleksowe rozwiązania dotyczące dzisiejszych programów.
Ale to w tym roku będzie ten całościowy program, czy nie? Bo na początku roku Donald Tusk mówił, że to jest główna praca Platformy na ten rok, przygotowanie programu wyborczego.
Całościowy program przedstawia się w kampanii wyborczej. A zna pan program rządzącej w Polsce partii, chociażby na najbliższy rok?
No ma być późną wiosną, późną wiosną ma być.
A na, na najbliższy rok rządzenia. Ja nie mówię o programie na, na powyborczym, o tym, co się wydarzy za miesiąc, za dwa miesiące. Przecież oni zmieniają z dnia na dzień zdanie w tak kluczowych kwestiach, jak chociażby co zrobić z kryzysem węglowym.
Sytuacja jakby się dynamicznie zmienia, więc, więc to też ma z tym związek.
Obiecali węgiel ki kilka, kilka tygodni temu, kilkanaście tygodni temu węgiel za tysiąc złotych. Pan zapyta rządzących, gdzie jest ten węgiel. Jest to w wakacje.
Przed wakacjami to prawda, była taka obietnica i ustawa.
Węgla wystarczy dla wszystkich. Nie kupujcie węgla. Będzie po tysiąc złotych. No to są słowa rządzących, ministrów i premiera.
My tymczasem już musimy zakończyć naszą rozmowę. Jan Grabiec, rzecznik Platformy, był gościem Sedna Sprawy. Dobrego dnia panu posłowi, państwu życzę.
Bardzo dziękuję panu.
Do usłyszenia.
Dziękuję państwu.
Radio Plus. Sedno sprawy.